Kupujesz mieszkanie na rynku pierwotnym dzisiaj w okolicach jedenastu tysięcy za metr kwadratowy, niech to będą dwa pokoje, jakieś tam pięćdziesiąt metrów, to płacisz pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Do tego trzeba wykończenie, które będzie kosztować stówę i wszystkie inne pozostałe koszty, czyli wyjdzie sześćset siedemdziesiąt tysięcy łącznie wykończone po remoncie. I teraz załóżmy, że na czysto z tego mieszkania wpada Ci trzy tysiące złotych miesięcznie już po opłacie wszystkiego, czyli rocznie to jest trzydzieści sześć tysięcy, a trzydzieści sześć tysięcy złotych podzielić na te sześćset pięćdziesiąt tysięcy, nawet gdybyśmy policzyli, to jest pięć i pół procent. pięć i pół procent stopa zwrotu roczna z wynajmu, w najmie długoterminowym. Czy to jest opłacalne? Teraz zobacz, że przy takim kapitale zrobisz flipa i w pół roku zarobisz pięćdziesiąt tysięcy. A jeżeli zrobisz dwa takie flipy w ciągu roku, to zarobisz sto tysięcy. A sto tysięcy do sześciuset pięćdziesięciu tysięcy to masz piętnaście procent. Obrót nieruchomościami wypada o wiele lepiej na samym początku, szczególnie kiedy chcesz budować majątek, podwajać go co roku i sprawić, że będziesz miał gotówkę, za którą kupisz nieruchomości pod wynajem i już, y, będziesz akceptował te niskie stopy zwrotu, bo będziesz chciał odpoczywać.